Zaczyna Gizela. Zaczyna początkowo nawet wydawać kwiatuszki w kolorze takim różowawym, a poza tym jest pełno, pełno pąków w tym typowym dla niej takim morelowym, jasno i ciemnomorelowym kolorze. One wszystkie później zbledną i będą wyglądały tak. I będą po prostu, już są tabuny, tabuny zapylaczy. Że Gizela zaczyna show. Przecudne są te pączki pomarańczowe po prostu. Ghislaine de Feligonde. Zaczyna Gizela. Zaczyna początkowo nawet wydawać kwiatuszki w kolorze takim różowawym, a poza tym jest pełno, pełno pąków w tym typowym dla niej takim morelowym, jasno i ciemnomorelowym kolorze. One wszystkie później zbledną i będą wyglądały tak. I będą po prostu, już są tabuny, tabuny zapylaczy. Że Gizela zaczyna show. Przecudne są te pączki pomarańczowe po prostu. Ghislaine de Feligonde.